No witam, witam. Dzisiaj pomalowałem tą elewację. Wczoraj był robiony, poprawiony baranek, miejscami był. Na tej ścianie tutaj to był nowy baranek. Tu nowy, tutaj nowy i tu z przodu ta część. Ta ściana już była, zostało tylko pomalowane to na biało i fundament. Tam już nie poprawiałem tych narożników, bo to takie tutaj, tu jedno wyżej, drugie niżej. Dobra, zostaje z tyłu. Okno do wyczyszczenia. Tutaj przyjdzie na to kratka, tam przyjdzie kratka, ta rura wypadnie. Tak sobie wymyśliłem, że to tak będzie wyglądało. No, o, farba, którą malowałem. Farba silikonowa, elewacyjna plus, kolor grafit. Mieszana w Leroyu. No, tak to wygląda. Tak wygląda moje dzieło. Walczyłem dzisiaj od dziesiątej chyba, ale jakoś to wyszło. Jeszcze o, ten pasek u góry trzeba pomalować. I tutaj ten pasek. I będzie wszystko po mojej myśli. No i tutaj suficik, ale to na biało. Chyba że w tym kolorze, no nie wiem jeszcze. Tak to wygląda. Fontanna plumka. No, altanka do posiedzenia. Jakiś melanżyk, coś, piwko. Można wypić sobie. Dobra, na razie, cześć.